Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie wyczekiwane długo Mo'Creatures na wersję Minecraft 1.6.4. 1.6.4. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście pobrać z internetu. Oczywiście zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, według 6 kategorii albo alfabetycznie od pierwszej litery nazwy moda. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam, aniapg.pl. Ok, pobieramy pliki i to będą trzy pliki. Będzie Mo'Creatures, GUI API i Custom Mob Spawner. I wszystko to pobierzemy z takiej jednej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tę stronę zjedziemy sobie na dół, zjedziemy, zjedziemy, zjedziemy. Tutaj mamy filmik na temat Mo'Creatures. Oczywiście to jest filmik w wersji angielskiej. Na filmik w wersji polskiej zapraszam Was na kanał Clouda140. Tam się też wszystkiego dowiecie o tym modzie. No i tutaj właśnie jest, co trzeba pobrać. Otóż trzeba pobrać GUI API, czyli klikamy na to i pobieramy to. Trzeba pobrać Custom Mob Spawner na wersję 1.6.4, nie na 1.6.2, bo GUI API jest i na 1.6.2, i na 1.6.4, więc to sobie spokojnie pobieramy. A tutaj wybieramy GUI API, Custom Mob Spawner na 1.6.4. I potem pobieramy do Mo'Creatures na 1.6.4. Także klikamy tu, pobieramy, klikamy tu, pobieramy i klikamy tu i pobieramy. OK. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i oczywiście oprócz tych plików potrzebny nam jest minimum launcher Minecraft i Forge na wersję 1.6.4. Jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a na 1.6.4, to jak zainstalować, dowiecie się, jeżeli macie wersję premium Minecrafta w filmiku Pomocne Tuty 122, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta, to w filmiku Pomocne Tuty 123. I jest nowy launcher non-premium i znajdziecie jego instalację w filmiku Pomocne Tuty 146. I potem, jak już zainstalujecie sobie launcher non-premium, to sobie wrócicie do tego filmiku, zainstalujcie Forge'a i wtedy będzie można instalować Mo'Creatures. Jeszcze uwaga do tych obydwu wersji. Ja tam w tych filmikach instaluję Forge'a z końcówką 916, ale Wy zainstalujcie Forge'a z końcówką 953. I kolejna uwaga, W tych obydwu filmikach ja przechodzę z najnowszej wtedy, kiedy robiłam ten filmik, wersji 1.7.2 na 1.6.4. Teraz już jest wersja 1.7.4, także tak samo jak z 1.7.2 przechodzę na 1.6.4, to tak Wy przejdźcie też z 1.7.4 na 1.6.4, bo 1.6.4 jest nam potrzebna. Ok, teraz mamy jeszcze jedną ważną sprawę do zrobienia, zanim zaczniemy instalować. Otóż w app data przez roaming wynajdujemy nasz folder .minecraft, w którym mamy już co najmniej Forge'a zainstalowanego, jak nie więcej modów, a non-premiowcy wynajdują swój folder, gdzie mają zainstalowany non-premium i te foldery sobie kopiujemy, żeby mieć do czego wrócić w razie, gdyby się nie udało nam zainstalować tych trzech plików. Ok, i teraz w końcu przechodzimy do sedna. Otóż instalujemy najpierw GUI API, czyli wchodzimy do folderu .minecraft, a non-premiowcy do swojego folderu non-premium, po czym wchodzimy do folderu versions i mamy tą wersję Forge'a z końcówką 953. Na to klikamy, wchodzimy do tego i na Forge'a z końcówką 953 klikamy prawym przyciskiem myszy, otwieramy za pomocą archiwizera i to samo robimy z GUI API. Klikamy prawym przyciskiem myszy, otwieramy za pomocą archiwizera. Sobie przesuwamy GUI API, żeby, no może ja sobie to jeszcze zwężę trochę, bo to niepotrzebnie jest takie szerokie. Ok. GUI API całe za pomocą przycisku CTRL i A przenosimy do Forge'a. OK, tutaj klikamy i nam się przenosi i tu już GUI API możemy zamknąć. Teraz mamy tutaj plik, folder metainf, który musimy wyrzucić. Zatem klikamy na niego i za pomocą przycisku Shift i Del usuwamy. Na pewno chcemy usunąć tak. Usunięte, możemy zamknąć, możemy to też zamknąć i musimy wejść do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy się nic nie stało. Ale jeszcze zanim wejdziemy do Minecrafta, musimy teraz wejść tutaj w Edit Profile i tutaj przy JVM Arguments kliknąć tutaj, zatem zrobić spację i wpisać to, co tutaj jest napisane i co będzie również w opisie do filmiku. Czyli po tej spacji, którą zrobiliśmy, dopisujemy minus, koniecznie, z dużej litery DFML, kropka, ignore, z dużej litery invalid, z dużej litery Minecraft, z dużej litery certificates, równa się, <clears throat> sorry, równa się true.
I potem robimy kolejną spację i zaraz po spacji piszemy minus z dużej litery DFML, kropka, ignore, z dużej litery path, z dużej litery discrepancies równa się true. Czyli po wpisaniu ma to wyglądać tak. Tam było, ja tam mam akurat już 2G tutaj, więc tak ma to wyglądać, że tutaj jest to pierwsze wyrażenie, które było, potem jest spacja, potem jest to wyrażenie górne, potem jest spacja i to wyrażenie dolne. Ok, ja to tutaj wpisałam i zrobimy save profile. I teraz możemy wcisnąć play. I czekamy, aż nam się otworzy. Czekamy i czekamy i czekamy. I wchodzimy do mods i szukamy GUI API, GUI. Jest GUI API. Ok, gotowe, możemy wyjść, bo to nam nic nie dodało. Ok, teraz zainstalujemy Custom Mob Spawner i Mo'Creatures. Czyli wchodzimy do folderu .minecraft, a non-premiowcy wchodzą do swojego folderu non-premium. Wchodzimy do mods i przerzucamy Custom Mob Spawner do mods i Mo'Creatures do mods. I to jest koniec instalacji. Zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby zobaczyć, czy działa. I mamy Forge'a 953 i play. I znowu czekamy, i czekamy, i czekamy. I jeszcze czekamy. No i oczywiście stworzymy sobie nowy świat, żeby za daleko nie szukać nowych stworów, bo tak w tym świecie, który już miałam, to można by trochę długo szukać. Sprawdzimy w mods. I co tutaj mamy? Mamy GUI API, które już przedtem zrobiliśmy i mamy Dr. Zart Custom Spawner i Mo'Creatures Mod. Ok, gotowe. Możemy wejść jeszcze w opcje i tutaj mamy, a jeszcze nie mamy, bo musimy najpierw uruchomić. Ok, gotowe. Czyli uruchamiamy, wchodzimy, tworzymy nowy świat. Nazwiemy go Mo'Creatures. Więcej opcji oczywiście sobie zawsze włączam. Gotowe. Stwórz nowy świat. No i twórz nam się nowy świecie.
I jak widzicie, na mapie jesteśmy na jakimś cypelku. A co nam tam pływa? Pływa nam tam jakiś rekin czy inny delfin. Zatem, jak widzicie, Mo'Creatures działa. Gdzie my jesteśmy? Gdzie jest mapa? Tu jest mapa. No dobra, pojedźmy sobie troszeczkę w tamtą stronę. Oczywiście wchodzimy w E i tutaj widzimy, że są różne przedmioty z Mo'Creatures dodane. I jajka są jakieś... A nie, jajka są minecraftowe, zwykłe, okej. Dobrze. Wszystko jest minecraftowe? No dobrze. Okej. Ale jak widzicie, te wszystkie rzeczy tutaj są. Te szczury, które dodają dużo życia i różne różności tutaj są. Zrobimy sobie teraz creative. Tutaj mamy też to wszystko. Ok, i co? I będziemy latać teraz. Zamykamy i szukamy innych stworzeń, nie tylko morskich. O, tam jest płaszczka. O. Także myślę, że zaraz coś jeszcze znajdziemy oprócz... O, coś tam jest. Hops. Co tu? Czarne króliki? Ej. No. Dziwne. Jeszcze nigdy nie widziałam czarnych królików. No, ale jak widać są. I co tutaj biega? Indyk. Także jak widzicie, zwierzątka są, czyli można się bawić. O, pandy sobie siedzą. O, dzień dobry, dzień dobry. No i indyki jak zwykle gadają po swojemu. Także właśnie to jest to, co mnie bardzo denerwuje w Mo'Creatures i dlatego zwykle nie mam Mo'Creatures, bo gadają, po plonach łażą i wszystko psują, więc dlatego nie używam generalnie. Ok, czyli mod jest zainstalowany. Ja kończę. Wy proszę piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie mieć poradniki. Oglądajcie moje serie, wszystkie inne. Wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku. Wchodźcie na stronę aniapg.pl aniapg.pl aniapg.pl, tak. <clears throat> No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa.